Witam, niedzielne puszczanie puściłem taką ekipę mówię a dobra zrobię im trening bo śpieszę się do kolegi o coś się dzieje Nie. śpieszę się do kolegi o 12:00 o 12 mamy wyjeżdżać Pójdźcie sobie, dobra, zrobimy tylko delikatny trening. No, proszę bardzo, powietrze dzisiaj sprzyja i wszystko chodzi. Grubkę widać, widać. Także 70 w górze. Ale gołem poprzestraszane. Już się tak boję, żeby wróbel przeleci i wszystko się płoszy zaś zrobi jedna grubka. Ładnie to wygląda. Jakby Jasczą pozwolił. Żeby tak nie brał to niedługo będzie. Będą tak rozgonione, że będą zbite w kupeczkę kube, w jedną taką i skrzydło skrzydło. Tak jak kiedyś miałem. leciałem skrzydło, skrzydło, każdy tylko o siebie. Zaraz idę już. Dobro będę kończył, bo obiad. Pozdrawiam wszystkich